Siema, jestem Gosimo, to jest kolejny odcinek z Minecraft. No i tak nie przedłużając dosłownie. Teraz zajmiemy się budową tego mostu w tą stronę tutaj i skończymy właśnie postawiać płotki w jakieś pochodnie. Więc ja już będę już nagrywał, jak yy, po prostu to wszystko wykopię i zrobię. Więc po prostu będziecie mieć teraz przyspieszenie, tak jak w ostatnim odcinku budowania tego magia montażu. Za trzy, dwa, jeden.
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me Back to where we started out. Get me out of now.
Dobra, więc tak prezentuje się zbudowany most. Potem myślę, żeby jeszcze to rozwinąć w tamtą właśnie, w tamtym kierunku jakoś. Tylko można to połączyć na przykład, że dopiero z tamtej strony jakby gdzieś tam i chociaż tam jest niby dojść, ale to jeszcze zależy, jak to będzie wyglądało. No i dobra, i jeszcze by trzeba, myślę, skoczyć do jakiejś jaskini czy czegoś. Tylko muszę tam chyba się cofnąć bardziej na spawna, bo tam kojarzę, że tam było coś. Yy, właśnie lepszego. Tam sobie tylko tu jedzenie. Dobra, no i tam wracam, ale zanim. Myślę, że można wreszcie sobie zrobić spawn pointa. Na razie łóżko postawię po prostu w tę stronę. No więc dobrze, jest piękny poranek. Ja teraz idę znaleźć yy, jakąś jaskinię. Tylko pytanie, czy mogę ich zeswatać. Super. Dobra, dawaj tam mnie expa. No i leci gdzieś podróż. Zobaczyć, co gdzie jest. Tam to drzewo tak śmiesznie wygląda w sumie. Dość samotnie. W ogóle takie duże tam urosło. To śmieszne, jakby jak ten generator map działa. W ogóle tu są takie liście. Tam są też takie liście, a to akurat takie liście. Śmiesznie, no śmiesznie trochę, ale dobra. Tutaj coś jest. Uhuhu. Dobra, to już wiem, gdzie pójdziemy. <laughs> Ale zanim to ten węgiel trzeba wykopać. Kurde, dość sporo go tu jest. Jak na... Ja wiem, że to jest ruda węgla, okej, tutaj zawsze było dużo węgla, ale naprawdę w tej rudzie akurat było go dość sporo. No dobra, więc myślę, że pora zejść tutaj na dół. To może w jakiś bardziej cywilizowany sposób. Już lepiej. Tam tu pochodnie w razie czego, żebym ogarnął, gdzie jest wyjście. O kurde, zaraz. Co jest? What? Ale... Tam są dwa szkielety. Ale jaja. Faktycznie, jeden drugi, ale... Do... <laughs> Prawie, żebym spadł na kombo od nich. Gdzie jest ten drugi? A tam, o kurde, gdzie jest węd niego? Okej. O, to była walka dość emocjonująca. Ale na szczęście udało się ich pokonać bez problemu. Jakiegoś, nie no, były problemy były. Zresztą myślałem, że już będzie ekran śmierci, prawda? I respawn. A gdybym miał kilof ze szczęściem teraz. No, piękne by to było, ale oj, oj, oj.
Tego chyba bardzo nie wykopię, albo wykopię. Tylko zakryję lawę tutaj, niepotrzebna mi jest. Na razie, a będzie mi tylko utrudniać, więc wolę się jej pozbyć. Ło. Te dźwięki jakby spadały ze stalaktytów, stalagtytów, krople wody, nie? Ciekawe, czy jest dlatego, że faktycznie jestem obok tego, czy... Tak. Bo to pewnie zmiana biomu, tak mi się wydaje, i to jest zmiana biomu, dlatego. I to jest bardzo fajne w sumie. Nie wiedziałem, że takie coś tu będzie, a jest. Kolejny szkielet, jaskinia szkieletów, czy co? Nie, te dźwięki są potężne. Ja pierdzielę, ale dają klimatu faktycznie. Okej, tam jest szkielet, więc tak przejdę bokiem najpierw. O, on już mnie widzi, ała. Okej, żelazo kolejne. Okej, wchodzimy już bardzo głęboko. Więc dobra, najpierw pójdę do góry jeszcze po to żelazo. Też jest żelazo, więc super, oby go trochę teraz było, bo trzeba już trzeba się robić zbroje, narzędzia powoli żelazne wszystkie. Aktualnie siedem żelaza, to już będzie na parę rzeczy, ale to chyba gdzieś było na górze. Nie było na górze, nie, no było tutaj. Już trochę źle poszedłem za daleko. Żebym postawił tego klocka, nie no. Tutaj powinienem go postawić. Postawię jeszcze pochodnie, żeby wszystko widzieć elegancko. Fajnie jest ciemno w tej jaskini teraz, to mi się bardzo podoba. Więcej żelaza w tych shaderach, właśnie fajnie się gra w tych shaderach, naprawdę dają klimaciku, tak jak te dźwięki. No dobra, więc pójdź najpierw tędy, w tą stronę, bo nie wiem co będzie, czy to będzie po prostu wyjście z innej strony. Wydaje mi się, że jest taka szansa. Naprawdę, żelaza jest tu ogromna ilość po prostu. Jeszcze lepiej lazuli, więc będzie już do enchantu. A to pewnie będzie w dół gdzieś dalej, tak mi się wydaje. Więc to akurat bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jest coś tu, co jest tutaj do zwiedzania, to mi się bardzo podoba. Będzie z czego odcinek robiony. I tam jeszcze dalej w dół, okej. A i tu już nic nie ma, a może coś jednak jest? Nie, to już nic nie ma, więc sobie zostawię tak. Pochodnią. No i dobra, i chyba trzeba iść dalej do przodu, w tę stronę. Yy, najpierw może tutaj jednak, chociaż nie wiem, czy to nie będzie... Dobra, nie, bo to chyba idzie ciągle w dół, to zobaczymy, gdzie to pójdzie. Bo to może będzie już... Też idzie w dół. Dobra, i to pewnie się złączy tutaj teraz gdzieś, na tym poziomie.
To jest złoto, którego już nie wykopię, bo nie mam żelaznego kilofu. Mm. Dobra, na razie to zostawię. A nie, mam przecież żelazny kilof. No przecież robiłem w, jakoś chyba w tamtym odcinku, albo dwa odcinki wcześniej, nie wiem, ale jakoś robiłem kilof i właśnie on jest. Nie mogę wykopać złoto i diamenty. To jest super. Zrobię więcej pochodni. Dobra, i teraz tak, jeżeli nie przejdę z tej strony, to przejdę z tej strony. Teraz powinienem być, no właśnie, tu gdzie na dole widzimy i idziemy dalej tędy. No i super. Uuu, Dobra, yy, więc tak samo po prawej stronie pochodnie i powoli będziemy schodzić, tylko jeszcze żeby jakieś schody przy okazji były. Okay, więcej złota. O kurde, i to leci jeszcze gdzieś głębiej. Wiem, że to ciągle mówię, na przykład te dźwięki robią taką robotę w klimacie tutaj. Ale mi to schizuje, te, schizują te dźwięki już. Porypane. Hmm. Zamiast tą lawę sobie zamurować, to nie, będę się nią bawił. O, może będą te diamenty. Jak już takie zejście, kurde, ciężkie. Ja pierdzielę, jakie ja czeluści schodzę do Minecrafta, zaraz będę do Netheru, kurde. Tylko kopiąc się w dół. Ciekawe, jakie dźwięki w Netherze muszą być. Ja pierdzielę. Aha. Tyle zejścia po nic. No spoko. <laughs> O, to jest właśnie fajne w tym modzie na takie dźwięki do otoczenia, bo jak na przykład było tak normalnie jak jest, nie? Na zewnątrz, tak fajnie, ptaszki ćwierkają, w nocy jakieś świerszczyki. Wilki takie fajne, to ale w kopalni <laughs> ja pierdzielę, przecież to jest creepy as fuck jakby, więc myślę, że wróćcie tu w kolejnym odcinku. Na razie to jeszcze muszę wrócić do domu. To może być też problem. Nie wiem, jeszcze cały złoty armor.
O kurde. Wytrzymały stoi i wypadła z niego zbroja. Sobie już założę przynajmniej. Żeby mieć coś złotego. Znaczy, po prostu jakiś zbroje jest, no jak już mam na jakiś czas niech będzie. Ja tak za chwilę będę miał zbroję żelazną, więc to już trochę mi nie jest potrzebne, ale będę ją stokować kiedyś do skrzyni w magazynach, tak? No właśnie. Yy... Aha, rozumiem, że to było moje zejście. Okej, teraz tak, w którą stronę tu wrócić, bo jestem tutaj. O kurde. Dobra, teraz tak, w którą stronę stąd wrócić? Nie no, kolejna woda, jakie są jaja w tej jaskini. Tu jest jeszcze chyba, tu będzie trzeba jeszcze wrócić, tak mi się wydaje. Więc tak. Chyba muszę iść tędy. Nie tędy. Nie tędy. Chyba idę dobrze teraz. Okej, kojarzę tą kładkę, co budowałem wcześniej z dirtu. Chyba idę w dobrym kierunku. Tak, jeszcze tędy. Okej, teraz tutaj. O, to już jest przy wyjściu, tak mi się wydaje. Tak, też musi być tutaj przy wyjściu. A tam jeszcze w dół nie szedłem, no właśnie. Zapomniałem w ogóle, że to taki spadek był. Więc no jeszcze będzie tutaj po co wracać. Ale to już myślę w kolejnym odcinku się na spokojnie ogarnie. No więc dobra, widać już promienie słoneczne. Widać też krówki, które mogę chyba nawet od razu oswoić, jeżeli już tu jestem. Znaczy oswoić, rozmnożyć. Dwie pary się uda? Tak. Ciekawe, które dziecko z którym ojcem się... Dobra, więc ja to po prostu nastawię, żeby się robiło. Będę się żegnał. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i cześć.